Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy całkowicie coś nowego, a mianowicie tier listę anime, gdzie będę układał poszczególne produkcje, postacie czy nawet walki według poziomów od najlepszego do najsłabszego. Pamiętajcie tylko, że ten ranking jest moim subiektywnym, dlatego nie każdy z was musi się z nim zgadzać. Z tego powodu mam nadzieję, że napiszecie swoją listę w komentarzu, bo na pewno chętnie ją zobaczę. A w dzisiejszym odcinku postanowiłem ocenić trzydzieści pięć najbardziej popularnych anime według MyAnimeList. Wybrałem tą stronę, a to dlatego, że wydaje się być najbardziej znana w Polsce, jak i na świecie, no i z tego powodu uniknę przynajmniej komentarzy, że jakiegoś anime tutaj zabrakło. Jeśli oczywiście wam się to spodoba, to w przyszłości możemy stworzyć kontynuację, gdzie do tego rankingu dodamy tytuły od miejsca trzydziestego piątego do nawet stu według Mala, ale to już zależy tylko i wyłącznie od was, więc zobaczymy. Ale okej, przejdźmy może do samego sedna. Zanim zaczniemy, to muszę jeszcze wam przedstawić poszczególne poziomy. Poziom S jest oczywiście tym najlepszym, gdzie daję produkcje, które mi się najmocniej podobały i uważam je za najlepsze, bądź też ulubione. Poziom A jest ciutek słabszy, co jednak nie zmienia faktu, że tutaj także będą świetne tytuły. Poziom B to po prostu całkiem dobre anime, które posiadają jakieś tam wady. Poziom C to już produkcje, które są powiedzmy przyzwoite, czyli nawet dobrze się ogląda, albo się dobrze bawiłem, ale jednak dosyć dużo rzeczy już mi się nie podobało. A poziom D to oczywiście już są słabe pozycje, z jakimi nie mam zbytnio fajnych skojarzeń. No i czas na ostatni poziom, czyli E, gdzie będę dawał anime, których jeszcze nie miałem okazji obejrzeć, albo po prostu porzuciłem. No i w sumie tyle, możemy przejść do sedna odcinka. Życzę miłego oglądania. Death Note według MyAnimeList to najbardziej popularne anime na świecie, no i chyba zbytnio nie musimy się z tym kłócić. Natomiast jeśli chodzi o moją ocenę, to daję tą produkcję na poziom B, czyli po prostu dobre anime. Początkowo myślałem, żeby dać nawet ten tytuł wyżej, ale jednak przez ostatnie kilka odcinków musiałem zaniżyć ostateczną ocenę, ponieważ to zakończenie było dla mnie dosyć męczące. Atak Tytanów zajmuje drugie miejsce na malu, a w mojej liście ląduje na poziomie A. I pewnie dużo osób może się z tym nie zgadzać, ponieważ rzeczywiście Tytani posiadają wady i oczywiście tego nie neguję. Ale jednak to, jak świetnie bawiłem się podczas seansu tego anime, zadecydowało, że jest tam, gdzie jest. No i umówmy się, ta animacja naprawdę posiada wiele zalet, ale o tym chyba nie muszę mówić, bo szkoda czasu. A trzecie miejsce na malu zajmuje Fullmetal Alchemist Brotherhood. I tutaj bez większego wahania daję ten tytuł na najwyższym poziomie, czyli S. I chyba też zbytnio nie muszę tego tłumaczyć, gdyż duża część osób uważa tą produkcję za najlepsze anime, które kiedykolwiek wyszło. I ja także ten tytuł mam wysoko w topce, więc zasłużone miejsce. No i w tym momencie można powiedzieć, że przechodzimy z nieba do piekła, gdyż kolejną pozycją jest Sword Art Online. I naprawdę miałem duży dylemat, gdzie umieścić ten tytuł, no i ostatecznie zdecydowałem się na poziom D i nie dlatego, że fabuła była jakaś fatalna, jednak już było tyle sytuacji negatywnych wokół tego anime, że ja po prostu nie mogę na to patrzeć. Na przykładem jest chociażby niedawna sytuacja na polskiej scenie anime YouTube'a.
Na miejscu piątym znajduje się One Punch Man i bez większego przedłużania przygody Saitamy lądują na poziomie A, byłoby nawet może S, bo oceniamy w tym przypadku głównie komedię, ale jednak ze względu na dosyć średnią kontynuację postanowiłem umieścić tę produkcję ciut niżej, co jednak nie zmienia faktu, że jest to jedna z lepszych komedii, jaką widziałem kiedykolwiek, dlatego śmiało mogę polecić. A więc przyszedł czas na Boku no Hero Academia. Oczywiście ten Battle Shonen miewał lepsze i słabsze sezony, ale jeśli miałbym ocenić całościowo przygody naszych bohaterów, to umieściłbym ich na poziomie B, bo jest to moim zdaniem całkiem dobre anime w swoim gatunku i co jest istotne, jest całkiem dobrze tworzone przez Studio Bones, co w przypadku tak długich tytułów jest ważne i rzadko spotykane. Siódme miejsce na malu zajmuje Tokyo Ghoul i pamiętajcie, cały czas mówimy o popularności. Tutaj za dużo nie muszę myśleć, gdyż Studio Pierrot po prostu zniszczyło fajną mangę, przez co uważam tę produkcję za słabą i dlatego ląduje na poziomie D bez większego wahania. Przyszedł czas na kolejnego shounena, a mowa w tym przypadku o Naruto. I tutaj jako wyjątek postanowiłem oddzielić sezon o numerze jeden od Shippudena, dlatego że jest stosunkowo duża różnica pomiędzy poziomem. Jeśli chodzi o jedynkę, to bez wahania daję ją na A, czyli naprawdę dobre anime, które trzymało się kupy, a jeśli chodzi o Shippudena, to postanowiłem go umieścić w C i to z wielu powodów, a takim najważniejszym jest ta nieszczęsna wojna. No i w sumie tyle. Dziewiąte miejsce należy do Kimi no Na wa i tego niestety nie mogę ocenić, gdyż przerwałem seans po dziesięciu minutach, a to dlatego, że w tamtym czasie miałem pilny wyjazd i też nie mogłem nabrać motywacji, żeby potem to wznowić, więc daję ten tytuł na poziomie E, czyli że jeszcze nie obejrzałem. No i teraz czas na najlepiej wykonanego tasiemca, czyli Hunter x Hunter dwa tysiące jedenaście. Jeżeli miałbym być obiektywny, to chyba jest to najlepszy Battle Shonen, jakiego widziałem, a na pewno z tych długich. Dlatego poziom S jest tutaj wskazany, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zdecydowanie polecam, gdyż jest to po prostu produkcja na dyszkę. Jedenastą pozycją na malu jest Kimetsu no Yaiba, no i tutaj miałem mały dylemat, a to dlatego, że fabuła wcale nie jest wyjątkowa i uważam, że ten hype na Kimetsu jest troszkę przesadzony. Ale na pewno muszę docenić stronę wizualną, która była cudowna. Naprawdę Ufotable stworzyło pod względem animacyjnym jedno z najlepszych anime kiedykolwiek i z tego powodu umieściłem tę animację na poziomie B, czyli po prostu całkiem dobre anime. Na miejscu dwunastym jest drugi sezon Boku no Hero Academia, dlatego przeskakujemy o jedną pozycję dalej, a tam znajduje się anime Steins Gate. Tak jak w przypadku Fullmetala nie muszę tutaj za dużo mówić, gdyż jest to anime przynajmniej prawie bez wad, dlatego ląduje najwyżej gdzie się da, czyli na pozycji S. Zdecydowanie, jeżeli ktoś nie widział, to jest to pozycja obowiązkowa. Dalej mamy tytuł dla fanów anime, gdzie akcja jest bazowana na grze, czyli No Game No Life. I powiem szczerze, że porzuciłem tą produkcję po siódmym odcinku, głównie ze względu na ten specyficzny wygląd wizualny. Jednak uważam, że mogę to jakoś ocenić, oczywiście pomijając fakt efektów wizualnych, gdyż jest to po prostu kwestia gustu. Natomiast jeśli chodzi o fabułę, to nie było tam nic specjalnego, ale na pewno nie było jakoś tragicznie, więc ostatecznie daję poziom C, możliwe, że leciutko na siłę, no ale niech już będzie.
Dalej mamy Code Geassa, jednak niestety nie mogę się wypowiedzieć, gdyż zawsze kończyłem oglądanie po pierwszym odcinku, dlatego muszę to dać na E, gdyż po prostu tego nie widziałem. Ale z tego co słyszałem, dużo osób dałoby to dosyć wysoko, więc możliwe, że jest to dla mnie jakaś motywacja, żebym w końcu to obejrzał. Zobaczymy. O Toradorze też niestety nie mogę za dużo powiedzieć, dlatego że nie widziałem tego tytułu, a głównie z tego powodu, że nie lubię romansów, anime, no poza kilkoma wyjątkami, dlatego ląduje to anime na pozycji E, czyli że niestety jeszcze nie widziałem. A kolejnym anime na liście jest Noragami, które naprawdę lubię i dalej ubolewam nad tym, że nie ma kontynuacji, gdyż ta animacja naprawdę w inteligentny sposób łączy klimat komediowy z poważnym. Do tego fajnie są napisane postacie, plus genialna muzyka, no i to wszystko powoduje, że daje to na poziom A, czyli prawie najlepszy. Angel Beats to też produkcja, której nie miałem okazji jeszcze obejrzeć, czyli wiadomo, że daję na E, bo niestety jeszcze nie widziałem. A czy kiedyś zobaczę? Coś mi się wydaje, że chyba nie, bo niestety nie są to moje klimaty. Re Zero Kara Hajimeru Isekai Seikatsu to jedno z moich ulubionych anime isekai. Oczywiście tytuł posiada jakieś tam wady, jednak mimo tego moim zdaniem trzyma odpowiedni poziom, czy to fabularny, czy wizualny i dlatego poziom B, czyli dobre anime, wydaje mi się, że jest w pełni zasłużone. Koe no Katachi to kolejny film w tym zestawieniu po Kimi no Na wa, tylko że w tym przypadku miałem okazję to obejrzeć i dosyć mocno czułem vibe filmu o nazwie Szkoła Uczuć, może kojarzycie. Ten tytuł bez wątpienia mógł spowodować łzy podczas seansu i nie powiem, też lekko to odczułem i dlatego zdecydowanie mogę wam polecić. A jeśli chodzi o miejsce, to ląduje na poziomie A, bo naprawdę jest to niesamowity film. Nie odchodzimy od magicznego klimatu filmu Koe no Katachi, gdyż kolejnym anime na liście jest Shigatsu wa Kimi no Uso, czyli jeden z najlepszych dramatów, a także romansów i też anime muzycznych, jakie widziałem. Dlatego jeżeli jeszcze jakimś cudem tego nie widzieliście, to musicie jak najszybciej to nadrobić. A jeśli chodzi o ocenę, to zdecydowanie poziom A, czyli prawie ten najlepszy. Mirai Nikki to anime, które porzuciłem bodajże po trzech odcinkach, no i z tego powodu nie widzę sensu, żeby to oceniać, dlatego od razu przejdźmy do poziomu, a jest nim oczywiście E, czyli że nie widziałem. Nanatsu no Taizai jest to całkiem przyjemne anime fantasy, jednak mimo wszystko trzeba zaznaczyć, że najnowsze sezony nie są najlepsze. Dlatego moją ostateczną oceną dla tej produkcji jest poziom C, no i nic więcej niestety nie mogę dać. Akame ga Kill oglądałem już kilka lat temu, ale dalej dosyć dobrze pamiętam fabułę tej animacji. Najbardziej wyróżniającym elementem na pewno było to, że główne postacie ginęły tam właściwie cały czas i chociażby ze względu na tę brutalność, a także nieprzewidywalność, daje tej produkcji poziom B, który jest moim zdaniem idealny dla tego anime. Na temat One Piece'a może nie będę się za dużo wypowiadał, bo pewnie i tak wiecie, że jest to moje ulubione anime, dlatego już bez przedłużania daję oczywiście poziom S, pomimo tego, że znajdziemy tam kilka wad. Ja po prostu kocham tą animację i dlatego też pewnie nie jestem w stanie zbytnio obiektywnie na nią spojrzeć, ale jednak i tak ta S-ka, chociażby za ten całokształt, jest zasłużona moim zdaniem.
Boku Dake ga Inai Machi kojarzy mi się tylko z dosyć kiepskawym zakończeniem, ale bez dwóch zdań, gdybyśmy mieli usunąć końcówkę, to na pewno ocena byłaby dosyć wysoka, no ale niestety nie możemy tak zrobić, no i dlatego ostatecznie daję miejsce w poziomie C, co i tak jest dosyć fajnym wynikiem, mi się wydaje, więc ogólnie, jeżeli ktoś nie oglądał, to mogę śmiało polecić, bo produkcja ma kilka pozytywów, a to zakończenie da się jeszcze jako tako obejrzeć. Jeśli chodzi o to anime, to mam pewien problem, a to dlatego, że naprawdę dobrze się przy tym bawiłem, no ale niestety zauważyłem dużo wad w tej produkcji, no i z tego powodu poziom C wydaje się adekwatny, bo jest to po prostu przyzwoite anime, no i nic więcej, dlatego też ta ocena jest chyba idealna, co nie zmienia faktu, że naprawdę zabawa była przednia, no i kontynuacja mi się mega podobała. Polecam każdemu, w szczególności osobom, które nie oczekują za dużo, jeśli chodzi o fabułę, tylko chcą fajnych walk w ładnej animacji. Klasę zabójców porzuciłem po piątym albo szóstym odcinku i wcale nie dlatego, że było to jakieś słabe, po prostu miałem masę innych anime do obejrzenia i kompletnie zapomniałem o tej produkcji, przez co do teraz jeszcze do niej nie wróciłem, więc lepiej będzie, jak tego oceniać nie będę, dlatego ląduje ten tytuł na pozycji E, czyli że po prostu nie widziałem. Mob Psycho sto obejrzałem i mam naprawdę fajne wspomnienia z tym anime. Mocno w głowie zapadł mi ten specyficzny styl, który na początku nie do końca mi się podobał, jednak z biegiem czasu uważam to za duży plus. Podsumowując, jest to dobre anime, dlatego poziom B jest idealny i na pewno w jakimś stopniu wyjątkowe, bo chyba takiego anime nie widziałem, więc jeżeli szukacie jakiegoś innowacyjnego shounena, to chyba jest to idealna pozycja dla was. Konosuba to świetna komedyjka, przy której naprawdę idzie się pośmiać, do tego sama produkcja została ładnie stworzona pod względem wizualnym przez studio, więc jeśli oceniamy samą komedię i do tego dodamy ten fajny świat stworzony w ładnej animacji, to mi się wydaje, że poziom B na pewno jest odpowiedni dla tego tytułu. Zdecydowanie polecam, w szczególności dla osób, które lubią komedię i dużo gagów, bo tego jest tutaj mnóstwo i nawet pamiętam, że jak to wychodziło, to masa memów była w sieci w związku z tym anime. dwa tysiące czternasty to był przepiękny czas dla naszej drużyny w siatkówce, to właśnie wtedy zdobyliśmy Mistrzostwo Świata, pokonując Brazylię trzy do jednego, no i przez tą sytuację dostałem dużej ochoty na anime o tej dyscyplinie. Szczęście wtedy chciało, że emisja ostatniego odcinka Haikyuu miała miejsce tuż przed rozpoczęciem tej imprezy, więc gdy zacząłem to oglądać, miałem już wszystkie epizody, które dosłownie połknąłem w dwa dni. Oczywiście było to spowodowane poziomem, gdyż ta sportówka naprawdę została świetnie stworzona przez studio, dlatego bez większych przemyśleń śmiało mogę umieścić tą produkcję na poziomie A, czyli prawie tym najlepszym, bo naprawdę tutaj jest wszystko. Świetne mecze, fajnie przedstawiona dyscyplina, fajny rozwój postaci, ładna animacja, genialna muzyka, więc tak naprawdę nie mam zastrzeżeń, bez wątpienia jedna z najlepszych sportówek, jaką kiedykolwiek oglądałem. Jujutsu Kaisen to dla mnie jeden z najlepszych shounenów ostatnich lat. Podczas seansu czułem mocny vibe Huntera, bo naprawdę jest tutaj masa podobieństw, jak chociażby system mocy, a także sam przebieg, który potrafi być wesoły, a raz niesamowicie poważny, gdzie postacie mogą w każdej chwili kopnąć w kalendarz. Do tego dodajmy genialne wykonanie od Mappy, no i w ten oto sposób mamy anime prawie idealne. Zdecydowanie poziom S.
W przypadku The Promised Neverland mam duży problem, a to dlatego, że kontynuacja została fatalnie stworzona przez studio, dlatego tutaj postanowiłem zrobić kolejny wyjątek, czyli oddzielić te sezony. Sezon o numerze jeden ląduje na pozycji C, czyli po prostu dobre anime, a kontynuacja, czyli dwójka, ląduje na poziomie D, czyli tym najsłabszym, ale chyba tego nie muszę mówić dlaczego. Bleacha oglądałem dawno temu, bodajże nawet w gimnazjum i ja sam wspominam tą animację naprawdę dobrze. A powodem tego jest to, że przygody Ichigo nigdy jakoś specjalnie nie oszukiwały widza, gdyż miał być to prosty battle shonen, gdzie najważniejsze są pojedynki z ciekawymi umiejętnościami, no i dokładnie tak było, dlatego śmiało daję pozycję C, gdyż po prostu dobrze się bawiłem, naprawdę fajna animacja z genialną muzyką, do tego ładny design postaci, no i te bankaje, które moim zdaniem były przepiękne. Gdy zawsze ktoś się mnie pyta o Kiseiju, to odpowiadam w ten sam sposób, czyli po prostu dużo lepszy Tokyo Ghoul, gdzie studio wykonało robotę tak jak się należy, no i gdzie mamy wątki poważne, a także i te miłosne pokazane w takim brutalnym świecie. To wszystko powoduje, że ciężko mi znaleźć jakieś wady w tej animacji, dlatego daję ten tytuł na poziomie S, czyli tym najlepszym. No i czas na wisienkę na torcie, czyli jakże kochany przeze mnie tytuł, jakim jest Fairy Tail. W przypadku tego tasiemca wcale nie mam dużego problemu z poziomem, który moim zdaniem jest mocno średniawy, a nawet czasami słaby. Dla mnie najsłabsze w tym wszystkim jest to, że fandom dosłownie wszędzie mówi o tym, jakie to jest genialne anime. Z tego powodu nabrałem dużej niechęci do tego tytułu, no i daję na poziomie D, czyli tym najsłabszym. Naprawdę nie mam zbytnio fajnych skojarzeń z Fairy Tailem, no ale da się to obejrzeć, choćby nawet ta muzyka jest naprawdę spoko. No ale jak już powiedziałem, fandom już mnie tak odrzucił od tego anime, że szkoda gadać. No i to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać w komentarzu, jak podoba wam się ten odcinek. Jeżeli głosy będą pozytywne, to już w niedalekiej przyszłości możemy zrobić kontynuację, tylko że na nieco inny temat. Ja na pewno jestem chętny, bo bawiłem się przy tym świetnie. Do zobaczenia już niedługo. Siemanko.